Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Tu oczywiście Majasterkowicz. Długo nic nie nagrywałem, bo blisko trzy tygodnie, ale teraz już właśnie leci filmik. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam taki mały test takiego oto palniczka Jet, czy jak to woli zapalniczki Jet firmy flameclub ze sklepu. Jakiegoś z gadżetami. Kosztowała ona trzydzieści pięć złotych, to było w Szczecinie kupione już rok temu. Ona się sprawuje naprawdę całkiem nieźle. To ją Wam pokażę troszeczkę bliżej. Tak ona wygląda. No jest to całkiem mały palniczek. Tutaj było taki, o, tutaj w tym miejscu taki jinx, gdzie to można było zablokować płomień, ale mi to wyleciało. Nie wiem gdzie to teraz jest. Tutaj mamy takie kółeczko, że tego nie wciśniemy teraz i to jest taka blokada, że to tak można wcisnąć. Oczywiście standardowo, jak w takich palniczkach jest kapturek tego. Tutaj wygląda dysza. Troszeczkę zabrudzona, bo ten palnik już jest stary. Ogólnie całkiem fajny. Jest on oczywiście wielokrotnego użytku. Tutaj mamy tą yy, no, śrubkę do regulacji, jednocześnie do nabijania gazem. Naprawdę całkiem fajny. Yy, tutaj mamy takie okienko do sprawdzania poziomu gazu. Tutaj na kamerze tego nie widać. Kiepsko jest to. Poka- kiepsko to widać na kamerze po prostu. Ale tak normalnie to jest ok. Naprawdę bardzo fajny. Ja mam dobrą opinię. Tutaj pokażemy oczywiście płomień. Całkiem duży. Tak. Jak widać. O, z takiej odległości. Naprawdę fajny. Tutaj już jest mało gazu, więc nie zamierzam go marnować. Płomień jest całkiem spory. To jeszcze nie jest ten, to maksymalne ustawienie, bo oczywiście można sobie dać mocniejszy, ale to jest takie optymalne, optymalna regulacja, ponieważ jak jest trochę więcej, to na wietrze tego gazu jest za dużo i on się troszeczkę gorzej pali, więc ja sobie go ustawiłem właśnie tak i jest bardzo dobrze. Bardzo fajnie się pali. Teraz właśnie yy, no, ostatnio go naprawiłem, bo się zepsuł, tam coś się zapchało. Teraz właśnie, no, Boże, co ja mówię. Przeczyściłem go, za chwilę właśnie pokażę Wam tutaj yy, test tego palniczka. To będzie yy, zapalenie kartki papieru, potem będę przepalał puszkę, jeszcze nagrzewanie stalowego drutu. Tak więc ja już kończę gadać i zaczynamy test. Także przechodzimy do testu. Dla porównania mam tutaj taką zwykłą zapalniczkę z krzemyczkiem takim. Pierwszy test, zapalenie karteczki papieru. Oczywiście zaraz to ugaszę, jak to zapalę. Nie bójcie się o nic. Tutaj tak.
I pierwszy zapalniczka. No. Tak. Yy, także właśnie tak to wygląda. Jak widać, zapalniczka troszeczkę musiała poczekać. W sensie troszeczkę dłużej to trwało, zanim ogień załapał gazetę. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku palniczka. Tylko poczekamy, aż wiatr zelży, żeby gazeta się dobrze zapaliła. Już możemy przystępować do testu. Także teraz tu. Widzicie? Od razu. Od razu się zapalił. Także teraz następna część testu. Następna część testu. Oczywiście przepalanie puszki. Tutaj już nie będę używał tej zwykłej zapalniczki, ponieważ no nie ma sensu. Albo by w ogóle tego nie przepaliło, albo trwałoby to tak długo, że po prostu by mi się nie opłacało tego kręcić. Także biorę palniczek i jazda. No. Także widać, tutaj jest taka dziurka. Tutaj może to... Nie, nie, nie przebiję tego, tak? No, yy, przepaliła puszkę tutaj. Ostrze. Tutaj o. Trochę ciężej to idzie, bo jest duży wiatr. Jeszcze spróbujemy. Yy, no, jest już strasznie mało gazu. Dlatego palnik nie chce zadziałać. Także teraz testu część trzecia. Napełniłem palnik, także teraz testu część trzecia. Nagrzewanie druta stalowego. Proszę.
Także jak widać, palniczek jest całkiem mocny. Nagrzał stalowy drut do czerwoności i to dość szybko. Jeszcze teraz spróbujemy zmęczyć tą puszkę, bo tam mi się kończył gaz. I teraz spróbujemy ją naprawdę przepalić. Tutaj. Bierzemy. Ojoj. Także jak widać, przepalanie puszki poszło całkiem sprawnie. Tutaj teraz zobaczymy, czy to jest przepalone. No tak, przepaliło się. Tutaj wyostrzę. Przepalona puszka. Od razu wiem, lokowanie produktu, tak. Także to by, mm, także to by było na tyle z tej mojej recenzji. Wiem, to jest dość długi, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że się spodobało. Palniczek naprawdę fajny, więc polecam go bardzo gorąco. Naprawdę fajny, niedrogi, a moc jest całkiem niezła. Tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Jak się spodobało, oczywiście możecie zalajkować, tam coś ewentualnie zasubskrybować. Jak już będziecie, będziecie tacy hojni. Tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Siema.